Witam, pan Zbyszek?
No ja mówiłem, że będę na 8, to jestem, bez zbędnego pier...
Świetnie, zanim zaczniemy, no to potrzebuję, żeby pan przeczytał BHP i zapoznał się z naszym
Czekaj pan. To jest piec czy dmuchawa do liści? Gorący, mam nie dotykać. Włożę łapę, uwali. Moja wina? Moja wina. Jasne, tak?
Dobrze, to jeszcze tylko socjal, jadalnia, mikrofalówka, ekspres oczywiście z kawą pracowniczą gratis.
Gdzieś tu się da zjeść kabanosa, tak?
Tak, na plastikowym krzesełku w jadalni.
Panie, w sam raz. Przynajmniej nie będzie tego pierdolenia o jogurtach i dietach pudełkowych.
Aha, benefity.
Benefity? Ja mam emerytalne złudzenia. Daj mi do 10 wypłaty i będzie święty spokój.
Panie Zbyszku, podoba mi się to, no to więc zaczynajmy pracę. Cześć, ty jesteś Leon?
Jo, tak, jestem Leon. On day. Dobrze, że tutaj dojechałem, bo autobus nie miał ładowarek USB i telefon padł.
Dobra, zacznijmy od BHP.
A to można mi wysłać na maila? E-learningiem, z głosem lektora?
Nie, tu jest tylko papier, więc nie zna e-learningu, tylko czysty ogień.
Aha. A jest tu gdzieś quiet zone? Chciałbym mieć taką przestrzeń dla siebie do chwili skupienia.
Jak najbardziej quit zone mamy od 22 do 6 rano, kiedy produkcja już śpi.
A socjalka? Macie tutaj coś do zjedzenia? W sensie jakieś opcje wegańskie?
No co do socjalu, no to mamy lodówkę, co sobie przyniesiesz, to w niej masz.
A kawa?
Kawy u nas pod dostatkiem. Oczywiście pracownicza z automatu, robusta najwyższej jakości.
Aha. No to będzie ciekawe doświadczenie rozwojowe.
Bardziej przetrwalnikowe, ale witamy na naszym pokładzie.